Dzień dobry. Przede wszystkim chciałbym pogratulować tutaj trenerowi zwycięstwa zasłużonego. Jak najbardziej my po raz kolejny nie możemy dobrze wejść w mecz. W drugiej połowie to wygląda lepiej, tak jak w poprzednich kolejkach, aczkolwiek mówię, ciężko, ciężko coś mądrego powiedzieć po tym, bo sami sobie strzelamy bramki. No co mam powiedzieć, no mamy 0 punktów po 4 kolejkach, musimy się nauczyć tej ligi i musimy wyciągać wnioski przede wszystkim z tego, co robimy źle.
Także dziękuję bardzo za gratulacje. Tak jak trener powiedział, to też się z tym zgodzę, że wygraliśmy zasłużenie. Pokazaliśmy dzisiaj doświadczenie, zawodnicy tutaj spełnili te założenia, które sobie zakładaliśmy, wypełnili je. Jedynym takim minusem, który można tutaj znaleźć i nad czym my musimy też pracować, to jest na pewno niedopuszczanie do sytuacji, że gdzieś przeciwnik może nas jeszcze postraszyć, bo przy sytuacji 2-0 mogliśmy zamknąć mecz w pierwszej połowie, mieliśmy sytuację sam na sam. Niestety nie wykorzystaliśmy tego momentu i w późniejszych okresach ligi takie sytuacje mogą się po prostu dla nas źle kończyć, bo jeżeli są sytuacje, to trzeba je po prostu wszystkie wykorzystać, bo losy spotkania mogą się szybko odwrócić, więc nad tym my musimy z kolei pracować. Także jeszcze raz gratulacje dla naszych zawodników. Gościom życzymy tego, żeby jak najszybciej się nauczyli tej ligi, bo nie są złym zespołem, ale wyniki na razie mówią co innego, ale jestem przekonany, że z biegiem czasu nasi dzisiejsi goście będą urywali punkty i życzymy bezpiecznej podróży powrotu do domu. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja pozwolę sobie jedno pytanie do trenera Piotra Klepczarka zadać. Jest trzeci z rzędu mecz wygrany. Rywal był trudny, ale mam takie wrażenie, że najtrudniej chyba było w tym meczu walczyć z komarami.
A to też był taki ukryty przeciwnik. Może jest to śmieszna sprawa, bo przez jakieś dane momenty meczu mogło to komicznie wyglądać, że zawodnicy odganiają się od tych komarów i to samo działo się na ławkach, ale <laughs> to jest kolejna rzecz, nad którą musimy pomyśleć w przyszłości, bo są takie warunki, a nie inne. Nie mamy na to wpływu i musimy po prostu temu przeciwdziałać. Pomyślimy nad tym, jak to zrobić, żeby nie marnować energii na takie prozaiczne rzeczy.
Jeszcze pozwolę sobie jedno pytanie do pana. Mimo tych niewykorzystanych sytuacji w pierwszej połowie, w drugiej też, to średnia 3 goli na mecz w tym sezonie została jednak utrzymana.
No to cieszy, że zdobyliśmy 3 bramki oczywiście.
Bo po to się gra w piłkę, po to trenujemy i się staramy, żeby strzelać bramki, żeby kibice mieli radość. Mnie bardziej cieszy to, że zagraliśmy kolejny mecz na zero z tyłu, bo gdy mamy dobrze zorganizowaną obronę, gdy dobrze bronimy, to po prostu łatwiej nam się atakuje, więc za grę w obronie całego zespołu też bym tutaj dodał plusik.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.